Najbardziej niebezpieczna substancja to ta nieznana. Warto zawsze testować swoje substancje przed zażyciem. Najprościej zrobić to za pomocą testów kolorymetrycznych. Oszczędzasz wtedy pieniądze, czas i przede wszystkim zdrowie. Społeczna Inicjatywa Narkopolityki, organizacja pozarządowa zajmująca się redukcją szkód, przygotowała bardzo fajne i praktyczne warsztaty z testowania. Byłem na nich i specjalnie dla Was z Jurkiem z SINu zrobiliśmy testy na LSD, amfetaminę i MDMA. Czy było to łatwe zadanie? Zapraszam na odcinek o amfetaminie. To przejdźmy zatem do najważniejszej rzeczy.
Amfetaminy.
<laughs> Amfetamina nie jest najważniejsza, ale czasem się mówi, że jest królową Polski, więc sprawdźmy, bo jest to dość powszechne albo było powszechne.
Ale to od razu powiedzmy sobie szczerze, że może była kiedyś polska krajówka, bo obecnie policja polska donosi, że średnia czystość wynosi 15% amfetaminy, więc uświadczysz w niej generalnie wszystkiego oprócz samej amfetaminy.
Była. Tak. No to prawda, ale jeżeli już znajdzie się trochę amfetaminy, to warto sprawdzić, czy właśnie to jest ta amfetamina. Czyli tak, bierzemy najpierw, co to jest?
To jest odczynnik, powiedzmy odczynnik numer 1.
Odczynnik.
Mamy pewien schemat tutaj dołączony do zestawu.
Dobrze.
To jest odczynnik Markiza, który w tym wypadku jest pierwszy. On jest przezroczysty sam z siebie.
Mhm.
Właśnie dobrze masz rękawiczki, to jest żrąca substancja, więc trzeba zachować ostrożność.
Dobrze. Czyli lepiej tego nie wąchać, nie sprawdzać i tak nic ten... Dobrze, nie wylewać na pewno na siebie.
Tak, trzymaj to lepiej. Oczywiście, można się oparzyć, więc nie wylewaj tego.
Dobrze.
Próbkę wrzucamy do środka, więc weź teraz odrobinkę tego,
Ile próbek trzeba wrzucać tam?
jak najmniejszą ilość tak naprawdę, wystarczy zupełnie śladowa.
Patrz, amfetamina się mnie nie trzyma w ogóle, weź to.
Wiesz co, musisz, to jest taka rurka, szpatułki dołączamy do zestawu, że do środka do niej się sypie.
Okej.
I patrz jaka super, o, to mogę sobie przechowywać w proszku.
Ale bajer.
O.
Czyli łatwo jest wsypać. I co? Wsypuję, zamykam.
Tak, zamknij, żebyśmy na pewno się nie oparzyli. I teraz obserwujemy właśnie zmianę koloru.
No.
On się zaczyna robić taki żółtawy, może lekko pomarańczowy. I tak faktycznie powinno być z amfetaminą.
O.
Od razu z takiego żółtawego.
No idzie w pomarańcz. No to powiem ci, że chyba amfa, nie?
Tak, gdyby to... No to oczywiście są warsztaty, które zorganizowaliśmy, więc wszystkie narkotyki są fałszywe, ale ryzyko używania nieprzetestowanych, prawdziwych dragów jest jak najbardziej realne i nie powinniśmy go ignorować. Dlatego tutaj mamy bodajże aspirynę, ale gdybyśmy użyli już drugiego testu, wszystkie nasze zestawy testów rekomendujemy przynajmniej użycie dwóch różnych odczynników, to już byśmy mogli bez problemu rozróżnić, tak jak tutaj mamy właśnie, o.
Mhm. Mhm. Okej. Czy my mamy tutaj drugi test?
Do amfetaminy akurat nie, ale powiedzmy, no to jest dokładnie tak, jak po prostu byśmy mieli tutaj inny kolor i jeżeli właśnie już są dwa dziwne wyniki, oj,
Nie. Dajmy na to, tu mieliśmy jakiś. Mhm.
No właśnie.
Ja zbliżyłem się za blisko. <laughs>
Spoko. No jeżeli mamy dwa dziwne wyniki, do których nie jesteśmy w stanie przyporządkować, to to jest najlepszy znak ostrzegawczy, że coś z tą próbką jest nie tak.
Mhm.
Jakby taki wynik kolorowy to zawsze jest wstępna informacja.
Okej. Pokaż koło siebie, żeby... Czyli tak, mamy... No widać trochę tą różnicę w kolorze.
Tak, możemy nawet wziąć inną próbkę, pokazać.
Prawda? No.
No to akurat są faktycznie jakby też można powiedzieć, to jest prawda ta sama próbka z tym samym odczynnikiem w czasie, ale mają różny kolor, dlatego że reakcję obserwujemy tylko przez pierwsze sekundy.
Mhm.
Więc to, czy ona będzie później za godzinę niebieska czy fioletowa, to nie ma znaczenia.
Tak. Liczy się ten moment pierwszy taki, jak najszybciej.
Tak, tak.
Czy liczy się to, że... Bo zobacz, tu są takie białe, żółte, pomarańczowe, tu jest takie od razu pomarańczowe, czyli ja powinienem zobaczyć biały, żółty i tak powinno mi się zmieniać fajnie, tak?
Tak, tak.
To tak było trochę.
Nie ma znaczenia tempo reakcji, ale faktycznie zaznaczamy, jeżeli jest zmiana koloru istotna w ciągu tej pierwszej pół minuty czy minuty.
Aha. Dobrze. A przyjmijmy, że jestem facetem, który słabo rozpoznaje kolory, a chciałbym się upewnić, czy znajdę miejsce w internecie, gdzie znajdę łatwo takie kolory?
Łatwo kolory, to znaczy...
Tak. No widzisz, ja wiem lepiej od ciebie. Na kanale SINu znajdziecie reakcje takie 30-sekundowe, gdzie będziecie mogli sprawdzić, jak to się zmienia.
Tak.
I co jest fajne jeszcze, dla fanów aplikacji mobilnych mamy też niespodziankę.
Tak, no mamy cały szereg aplikacji. Nie chciałem o nich mówić, bo może są trochę zaawansowane, jeszcze nad nimi pracujemy, ale tak, mamy aplikację Test Drugs na Androida, mamy stronę internetową testdrugs.info albo howtotestdrugs.com. No i tam są aplikacje, właśnie całe setki wyników, czy właściwie tysiące wyników dla różnych odczynników. Jest w sumie 12 różnych testów, których można użyć, gdyby było już takie, prawda, pełni zaawansowane podejście. No i tak jak mówiłeś, na naszym kanale SinTV, <laughs> dzięki, <laughs> mamy właśnie do porównania filmy reakcji, więc można sprawdzić, jak różne substancje z różnymi odczynnikami wychodzą i czy przypadkiem to, na co my patrzymy, co mamy przed sobą, zgadza się z instrukcją. Także nie trzeba polegać na naszych ulotkach, można zobaczyć też w HD filmy dostępne w internecie, a to są wszystkie możliwe wyniki testu, także substancji są setki. Tutaj mamy udokumentowane ponad 550 różnych substancji psychoaktywnych i to są wszystko te, które Unia Europejska wykryła w ciągu ostatnich kilkunastu lat, więc po pierwsze nie używajcie tylko jednego odczynnika, bo zielonych jest całkiem sporo wyników, więc musimy sprawdzić to kilkoma różnymi testami.
Tak.
No i właśnie, zawsze testujmy swoje substancje, prawda? Bo najbardziej niebezpieczna substancja to nieznana substancja i zarzucona na nieświadomce alfa czy inny heksen.
I rzeczywiście to jest też tak trochę, że zobacz, że tych zielonych masz i 2CP, i etylofenidat, i w ogóle takie różne bardzo, i jakiś słabo widzę, ale tak.
Dokładnie. Dokładnie. To nie jest tak, że psychodeliki to będą zielone, a MDMA to będą czarne.
No właśnie, nie? O to...
Może być bardzo podobnie, a różnica bywa drastyczna. Dlatego właśnie my w SINie staramy się projektować te testy, można je od nas dostać. shopsin.org.pl <laughs> Ale przede wszystkim jakby to jest cała nasza praca i wysiłek, żeby te zestawy były łatwe do użycia, żeby były adekwatne do tego, jakie są typowe domieszki. No i tutaj Mesto pokazuje tą kompleksową ulotkę do po prostu butelki odczynnika, ale jednorazowy zestaw jest zawsze opatrzony krótką, skróconą wersją, która się odnosi do tego, co jest najbardziej typowe na rynku.
Tak. Mhm. I to jest najfajniejsze, bo tu wykonuję pierwsze działanie, patrzę, czy tak jest, o jak jest inaczej, wykonuję kolejne.
Tak, i na instrukcji jest napisane, jeżeli oba wyniki zgadzają się ze wskazaniem amfetaminy, w takim razie Twój test w sumie wskazuje faktycznie wstępnie za obecność amfetaminy.
Okej.
Nie powie nam to, jaka jest jej czystość, nie sprawdzi wszystkich możliwych domieszek, co też moglibyśmy spróbować zrobić bardziej zaawansowanymi odczynnikami, ale może potwierdzić, czy w ogóle substancja, <laughs> która jest obecna.
Mhm.
Co ty tam zgarnąłeś?
Nie swędzi mnie nic.
Nie no, jest tyle, co było.
<laughs> Jest wszystko. To tak wracając do tego, zobacz, bo powiedziałeś, że nie sprawdzi czystości, czyli zarazem amfetamina, która ma 5% i 80%, da podobny kolor, podobny wynik.
Tak, tak. Dlatego no, jakby nie oszukujmy się, prawda?
Okej.
Najważniejsze jest, żeby sprawdzać reakcję swojego organizmu, też dowiedzieć się od źródła, od znajomych o tej konkretnie substancji, którą się posiada, czy której można się znaleźć w posiadaniu, ale taki test pozwala nam rzetelnie wykluczyć na przykład możliwość, że to zupełnie nie jest amfetamina, albo w przypadku właśnie bardziej zaawansowanych, tych wielorazowych testów, czy na przykład nasza amfetamina nie ma jakiejś domieszki PMA, czy nasze MDMA nie ma domieszki amfetaminy.
Mhm.
Tego typu rzeczy możemy zupełnie sprawdzić.
Dobrze, a jak jesteśmy już przy stymulantach, czy jest test na kokainę?
Tak. Jest test na kokainę, nawet leży obok.
A, nagle jest tu. <laughs>
Ale dobrze, że mówisz, bo kokaina to jest w ogóle ciekawa substancja do testowania.
Tak. Jest.
Tutaj pytanie brzmi nie, czy są jakieś domieszki, tylko ile ich jest.
Ile jest?
No właśnie.
No, wiele osób by chciało wiedzieć.
To, że jest mało kokainy w kokainie, to wszyscy wiedzą, mimo że zdarza się, żeby i 400 zł za gram kosztowała. Kto za to płaci, nie mam pojęcia, ale jakieś gwiazdy z tego, co słyszałem.
Tak, i mają dealera swojego własnego. <laughs>
<laughs> No, ale właśnie dla zwykłych śmiertelników to bardziej istotne są problemy, prawda? Co tutaj może być zawarte? A może to być wypchane nieaktywną lidokainą, czyli znieczulającym miejscowo środkiem.
Mhm. Tak, tak.
Też swoją drogą, z tego co wiem, wzmacnia kardiotoksyczność, czyli to jak kokaina może szkodliwie działać na serce.
No pewnie w dużej dawkach tak, bo w małych ja stosuję na ból gardła lidokainę na przykład, więc...
No tak, a to chodzi o to połączenie, ale przede wszystkim można trafić na lewamisol, czyli środek do odrobaczania zwierząt, który powoduje nawet martwicę tkanek.
No.
No jest to dosyć przerażające, ale faktycznie zdarza się.
Mhm.
Także są bardzo groźne domieszki, które warto się upewnić, czy tam tego przypadkiem nie mamy. No i przede wszystkim też właśnie, czy nie ma amfetaminy, czy nie ma innych stymulantów.
No, bo to...
No właśnie, to jest dosyć powszechne, a zupełnie zmienia działanie takiej substancji.
Mhm. Super.
Także no właśnie. Co, zachęcamy wszystkich, żeby testowali swoje dragi.
Tak. Zdecydowanie. Jeżeli macie jakiekolwiek substancje i po prostu jesteście użytkownikiem tych substancji, to naprawdę warto nie wierzyć na słowo swoim dealerom, sprawdzić przynajmniej podstawy.
Kocham, ale sprawdzam.
Dokładnie tak.
No i
Sprawdzić podstawowe testy. Nie są drogie sprawy, prawda?
nie są drogie. Jednorazowy zestaw, w którym są tak naprawdę dwa różne testy, kosztuje 15 zł, a jeżeli kupić wielorazowy, to są grosze na jedno badanie. No i przede wszystkim zapraszamy na kolejne warsztaty z testowania substancji. Tutaj z SIN-em będziemy starać się organizować je w jak największej ilości miast w całej Polsce, więc jeżeli masz ochotę, żeby takie warsztaty odbyły się u Ciebie w mieście, napisz do nas, odezwij się przez naszą stronę, maila, kontakt@sin.org.pl, Instagrama, cokolwiek. Jeżeli już z nami działasz, jeżeli chcesz zacząć z nami działać, zapraszamy, polecamy się i chcemy, żeby wszyscy mieli możliwość dowiedzieć się, jak i dlaczego warto sprawdzać swoje substancje.
Super. Jest to ostatni odcinek z serii warsztatowych testowania substancji, więc jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, jeżeli zrodziły się w waszej głowie, to najchętniej, najlepiej zadajcie pod tym filmem w komentarzach, wtedy może odpowiemy z Jurkiem w jakimś jeszcze jednym filmie, jeżeli będzie taka potrzeba. Dzięki wielkie, że oglądaliście do końca, wbijajcie na kanał SIN TV oraz na kanał mestosław, którego nie ma, więc na wiem co ćpiem. <laughs> Trzymajcie się mocno, cześć!